Ślub to wspaniała chwila, do której wspomnieniami powracamy bardzo często, jeśli żyjemy w związku małżeńskim. Dotychczas mogły go zawierać tylko pary heteroseksualne. Para homoseksualistów jednak udowodniła, że istnieją wyjątki od reguły. Ślub homoseksualistów w Polsce? Czy to możliwe? Sprawa na pierwszy rzut oka wydaje się jednoznaczna, jak przekonuje prwica. Pierwsze, co w niej przychodzi do głowy, to konstytucja. W końcu ta wyraźnie wskazuje, kto i w jakich okolicznościach może zawrzeć związek małżeński. Para znanych homoseksualistów postanowiła jednak udowodnić, że wszyscy żyjemy w błędzie. Ślub homoseksualistów szokuje internautów. Wszystko zaczęło się od sytuacji, która swój początek ma na Maderze. To właśnie tam Jakub i Dawid, para znanych homoseksualistów, którzy aktywnie prowadzą swój profil na Facebooku i Instagramie, zawarli związek małżeński. Gdy wrócili do Polski, wpadli na, wydawałoby się, szalony pomysł. Postanowili zwrócić się do Urzędu Stanu Cywilnego, aby zalegalizować swoje małżeństwo również w naszym kraju. Otrzymali oczywiście odmowę. Nie było podstawy prawnej, która zezwalałaby na taki zabieg. Kierowniczka warszawskiego UST w swojej odmowie powołała się na znany artykuł 18 Konstytucji. Para nie poddała się. To był dopiero początek ich walki. Postanowili, że kolejnym krokiem będzie skarga do sądu administracji. Opłacili więc adwokata i rozpoczęli serię rozpraw. Ich pełnomocnik przekonywał sąd, że nie ma przeszkód, aby małżeństwo zawarte w Portugalii zostało uznane jako ważne w Polsce.
Ostatecznie wniosek i tutaj odrzucono, tłumacząc się, że uregulowania prawne zwyczajnie na to nie zezwalają. Konstytucja jednak po stronie osób LGBT? Para, choć lekko załamana, postanowiła złożyć odwołanie do samego Naczelnego Sądu Administracyjnego. W niepokoju czekali na orzeczenie. Gdy dotarło, mało nie zemdleli z wrażenia. Konstytucja nie zabrania małżeństw jednopłciowych, wspólnie wykrzyczeli na swoich mediach społecznościowych. Historyczne uzasadnienie Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Warszawie w naszej sprawie. Mit artykułu 18. Obalony i drzwi do wprowadzenia równości małżeńskiej uchylone, piszą podekscytowani. Czy taka sytuacja rzeczywiście jest możliwa? Okazuje się, że tak. Konstytucja podaje, co rozumie jako małżeństwo, a nie, co nim jest. Tym samym rzeczywiście nie zabrania zawierania związków małżeńskich osobom tej samej płci. Parlament mocą ustaw zwykłych może zinstytucjonalizować status związków jednopłciowych lub też różnopłciowych, które z sobie wiadomych przyczyn nie chcą zawrzeć małżeństwa w jego tradycyjnym rozumieniu, podają mężczyźni. Oznacza to, że dopóki nie zostaną wprowadzone zmiany przepisów kodeksu rodzinnego, akt ślubu Jakuba i Dawida póki co tak naprawdę w Polsce nic nie znaczy.